Walka z grzechem głównym. Aneta Glam walczy z tym grzechem od lat. Aneta Glam wzbudziła uwagę swoich fanów, skupiając się na jednym z grzechów głównych, nadmiernym jedzeniu i piciu podczas Wielkanocy. Celebrytka, znana z luksusowego stylu życia, postanowiła świętować to wyjątkowe święto w sposób bardziej świadomy, rezygnując z produktów pochodzenia zwierzęcego. W specjalnym apelu na Instagramie zaapelowała do spędzenia Wielkanocy bez okrucieństwa, zachęcając do wyeliminowania mięsa, nabiału i jajek ze stołu wielkanocnego. Dodatkowo Aneta poruszyła kwestię Jezusa, wskazując na jego postawę wobec wykorzystywania zwierząt. Zaznaczyła, że spożywanie mięsa powinno być ostatecznością, gdy nie ma innego wyboru. Jej przekonania odnośnie 7 grzechów głównych, szczególnie w kontekście nadmiernego jedzenia i picia, wywołały dyskusję na temat postawy wobec pokarmów i zachowań podczas świąt. Co sądzicie o podejściu Anety Glam do świętowania Wielkanocy? Podejście Anety Glam do świętowania Wielkanocy wywołało szeroką dyskusję wśród jej fanów i obserwatorów mediów społecznościowych. Niektórzy poparli jej świadomy wybór i apel o rezygnację z produktów pochodzenia zwierzęcego, podkreślając znaczenie troski o środowisko naturalne i dobrostan zwierząt. Jednakże inni wyrazili swoje obawy lub niezgodę, twierdząc, że tradycyjne dania wielkanocne oparte na mięsie czy jajkach są integralną częścią ich kultury i tradycji. Pomimo różnych opinii, postawa Anety Glam przyniosła refleksję nad sposobem, w jaki świętujemy i konsumujemy podczas wielkich świąt. Jej apel o świętowanie bez okrucieństwa i nadmiaru może stanowić inspirację dla wielu osób, zachęcając do bardziej świadomych i zrównoważonych wyborów żywieniowych, nie tylko podczas Wielkanocy, ale przez cały rok. Ponadto zaangażowanie Anety Glam w tematykę etycznego traktowania zwierząt oraz świadomość konsekwencji spożywania produktów pochodzenia zwierzęcego może przyczynić się do rozwoju większej empatii i zrozumienia dla istot żywych. Jej działania stanowią ważny głos w debacie nad etycznym konsumpcjonizmem i dają impuls do refleksji nad naszymi codziennymi wyborami żywieniowymi oraz ich wpływem na świat wokół nas.